Siemaneczko, z tej strony Maciej, mamy 3 kwietnia, środa, koło godziny 12. W dzisiejszym odcinku zmienimy sobie koła na letnie, a przy okazji w kolejnej części wymienimy olej w silniku, wymienimy filtr oleju, filtr powietrza, filtr kabinowy, wewnętrzny, no i sobie wymienimy filtr paliwa, który też jest. Wszystkie filtry sobie i oleje zamówiłem, przyjdą na dniach, także ten odcinek sobie dokończymy później. Nie wiem jeszcze, jaki dokładnie jest filtr paliwa, także sobie też auto za chwilę podniesiemy maksymalnie wysoko. Zobaczymy, jaki to jest numer filtra paliwa. No i potem sobie auto opuścimy na odpowiednią wysokość, żeby wymienić sobie komfortowo koła. Także nie przedłużamy sobie. Podłożyłem już gumowe podstawki pod progi, także załączamy zasilanie. No i wciskamy do góry, podnosimy samochód. I za chwilę sobie zobaczymy, czy uda nam się znaleźć filtr paliwa, jego oznaczenie. Dobra, jest ok. Idziemy sobie pod spód. Jakaś osłona nam tam troszkę lata. Weźmiemy sobie siodełko, na przykład te. No i co jesteśmy w stanie tutaj zobaczyć bez ściągnięcia pokrywy? W sumie niewiele. Niewiele, czyli nic. Także ściągniemy sobie obudowę. A tutaj nam się coś urwało, czy nam się coś wyhaczyło? Wygląda na to, że nie wyrwało się aż tak do końca, ale się wyhaczyło. Powinno być coś w tym stylu, ale czemu tutaj nie ma otworu, żeby to zablokować kołkiem? Tak jak jest tutaj. Ciężko powiedzieć, dlaczego tutaj nie ma tego. Aha, zobaczcie, powinno być dłuższe i tu jest przykręcone na kołek, także po prostu nam się gdzieś ta część tej osłony wyrwała. Także co? Bierzemy odpowiednie tutaj kluczyki i ściągniemy sobie osłonę. I zobaczymy, co tam będzie dalej widać.
Znajdujemy się z prawej strony samochodu. Chciałem Wam tutaj nagrać, żebyście zobaczyli, gdzie występuje filtr paliwa w Lagunie. Przypomnę, że jest to silnik 2.0 DCI 150 koni, dieselek, rocznik auta 2010 i on znajduje się tutaj, musicie odkręcić nad kole, typowo tutaj z boku i od dołu. No i tutaj mogę w końcu zobaczyć, jakie jest oznaczenie filtra. Także widzicie, że jest to Filtron PP 988 łamane przez 4. Także w katalogu właśnie różne filtry tam widziałem, że występują. Ten początek się zgadzał, tylko było łamane przez 1, chyba przez 3 i przez 4. Nie byłem pewny, jaki zamówić, teraz już wiem, także przystępujemy do zamówienia. No i tyle. Będziemy działać dalej i czekać na części, także logujemy się na Allegro i zamawiamy. Weszłem dla Was na stronę Filtrona, żebyście mogli sobie zobaczyć, jakie tutaj filtry występują pod kategorią filtry paliwa. No i zobaczcie, macie ten symbol PP988, 988 przez 1 łamane i przez 4. Także są trzy rodzaje. Nie wiedziałem, czy jest jakakolwiek różnica między tymi filtrami. Według obrazka wygląda na to samo. Wejdziemy sobie w Allegro i zobaczymy, ile taki filtr kosztuje. No i zobaczcie, udało się zakupić, także zakupiliśmy na Allegro i czekamy teraz na części, także aktualnie to sobie skręcę i będziemy wymieniać koła. Sprawdzimy sobie hamulce, tarcze hamulcowe, zawieszenie, czy są luzy, czy nie ma oznak zużycia sprężyn, czy mikro żadnego pęknięcia, wycieków. No i tyle, tak to przebiega. Czekamy na części i będziemy kontynuować materiał dalej. Felgi ściągnięte, to sobie od razu je umyjemy.
Siemaneczko, z tej strony Maciej, 5 kwietnia, piątek koło godziny 16. W końcu mamy troszkę wolnego czasu, żeby zająć się swoimi samochodami, a nie tylko klientów. Też mała chwila wytchnienia od prac remontowych. Luźny taki weekend sobie planujemy zrobić, bo mamy troszkę wydarzeń, mamy motor show, mamy rozpoczęcie sezonu motocyklowego, mamy koncerty, także ten weekendzik na spokojnie, ale no pewne rzeczy trzeba zrobić. Tutaj już został przekroczony interwał olejowy, nie było wcześniej czasu i w końcu może uda mi się to zrobić przez te 2 godziny najbliższe. Także w dzisiejszym odcinku pokażę Wam wymianę oleju w Lagunie 2.0 DCI 150 koni. Może komuś się przyda taki materiał. Auto z 2010 roku. Troszkę mamy przez tą kupę piasku tutaj utrudniony wjazd. Jakby nie było tego, to bezproblemowo można samemu wjechać, a tak to troszkę auto ze skosa idzie.
Auto mamy rozgrzane, bo byłem u wulkanizatora z oponą motocyklową. No i jest ok.
No tak w miarę, nie?
No i pasuje. Na temperaturę pokazuje jakąś, kurczę. Także jest ciepły, także można robić. Nie wiem czy...
Dobra, ogarniesz się tu, nie?
No ja sobie to już...
Wiadro ci przyniosłem do zlania.
No dzięki.
Ładnie to mi wygląda. Aż mi się podoba.
Co mówisz?
Aż mi się podoba, ładnie wygląda.
No, jak na ten rocznik bardzo zadbany, nie? Jakby nie mówić. Co by nie mówić. Dobra, pokrowiec niech sobie będzie. Weźmiemy sobie rękawiczki. Rękawiczki. Za chwilę sobie włączymy muzykę. Dobra, teraz musimy odpowiednio sobie ustawić. Tak. Nie wiem, kto to tu postawił. Przeszkadza mi to w ogóle tutaj. Tak, tak, tak. Możemy sobie maksymalnie cofnąć jeszcze. Dobra, będzie super ekstra. Dobra, mamy ściągnięte, żeby nie przeszkadzało. Filtr oleju będziecie mieli z dołu. Tutaj mamy oczywiście wlew. Sobie poluźnimy nakrętkę, żeby była luźna. No i co? Wystarczy teraz samochód podnieść i przystępujemy do działania, bo mamy wszystko z dołu, a na końcu jak zrobimy sobie olejówkę, to weźmiemy się za wymianę filtrów wszystkich. Niezależnie od tego, jak one wyglądają, czy ładnie wygląda filtr powietrza przykładowo, czy brzydko. Wymieniamy z tego względu, żeby potem się nie zastanawiać, kiedy to było wymieniane, tylko jak wymieniamy to wszystko naraz. Fajnie, 14 stopni, ciepło.
Pewnie się zastanawiacie, skąd ta wgniotka. Nie wydarzyło się to u nas, także my jesteśmy tak mądrzy albo inteligentni inaczej. Chociaż nie wiadomo, jak to się tutaj mogło wydarzyć, bo tu nie wygląda, żeby ktoś tu łapą od podnośnika się śliznął czy cokolwiek, tylko gdzieś jakby ktoś w jakąś przeszkodę wjechał, w jakiegoś kamienia. Także z taką tutaj wgniotką kupiliśmy, ale nie będę tego robić, bo nie ma nigdzie przełamania lakieru ani nic pękniętego, także nie będzie gniło, nie będzie korodować, także po prostu to zostawiamy. Bierzemy sobie siodełko, idziemy sobie po narzędzia. Narzędzia typu wiertarka by nam się jakaś przydała. Której tu chyba nie mamy, ale mamy coś takiego jak wiertarka z Milwaukee, ale chciałem tą słabszą, bo tamta ma za dużą moc, także weźmiemy sobie tą. I teraz potrzebujemy odpowiedni kluczyk. Odpowiedni kluczyk, czyli kluczyk o numerze 10. Czy my gdzieś go tutaj znajdziemy? O numerze 10 to chyba znajdziemy. Mam nadzieję, że odkręcimy. Co? Jak myślicie, odkręcimy wiertarką? Chyba światełka nie potrzebuję, żebyście cokolwiek mogli zobaczyć. Także działamy. 1, 2. Na szybkim biegu nie chcę ruszyć nasz Parkside. Bierzemy sobie klucz udarowy i potrzebujemy nasadkę udarową o numerze 17. Także sobie wszystko przygotujemy. 1, 2, 3, 4, 5.
Dobra, słuchajcie, GoPro się rozładowało, także nie mogłem wam ciągłości nagrać tego materiału, ale już wam mówię, co dalej robimy. Tutaj możecie zobaczyć, jakie są filtry do tego auta. Olej mi został, a potrzebujecie około 7 litrów, także jedna bańka 5-litrowa wam nie starczy. Elf Evolution Full Tech FE 5W30 jest to olej przeznaczony właśnie do DPF-a, także nie należy tutaj schodzić na jakieś gorsze oleje, tylko kupować taki zgodny z przeznaczeniem, niskopopiołowy do DPF-ów, także stosowany od lat, nic się nie dzieje z silnikami. Filtr powietrza, także tutaj macie oznaczenie powietrza tutaj od silnika. Tutaj macie wkład filtra oleju, za chwilę to wymienimy. Tutaj macie wewnętrzne filtry kabinowe, też macie oznaczenie. Filtr paliwa, który został założony. Już Wam pokazuję co i jak, pokazuję i objaśniam. Zobaczcie, zostało to założone. Macie jeden króciec, który wchodzi, drugim króćcem wychodzi, czujnik paliwa oraz macie z tyłu odpowietrznik. Z tyłu jest odpowietrznik. Założyliśmy trytkę, bo jedna strona, gdzie tutaj ten filtr, ten czujnik się przekręca, no jest po prostu jedna końcówka wyłamana, także było to założone na trytkę i tą trytkę też założyliśmy. Bo na czujniku jest wyłamany jeden ząbek, bo kleszy się na dwóch kłach, jeden kieł jest wyłamany, także zostało to zrobione, musicie tu sobie odkręcić, wszystko wyciągnąć i tyle. I co tu dalej? Jak założy się, tutaj macie tamten odpowietrznik, musicie go poluzować. Jak go poluzujecie, to już wam mówię co dalej. To tutaj macie taką pompkę, widzicie? To jest taka pompka paliwa, żeby napełnić ten filtr ropą. Niektórzy po prostu te filtry napełniają za pomocą bańki, wlewają sobie po prostu paliwo z zewnątrz do filtra i tak to wygląda u niektórych, ale po to służy ta pompka, żeby napompować. Wtedy odkręcacie odpowietrznik, jak zaczyna wylatywać tym odpowietrznikiem paliwo, no to to wszystko zakręcacie, czyli ten odpowietrznik jest wtedy zakręcony. Ja już to sobie zmontowałem i to jest wszystko, jeżeli chodzi o filtr paliwa.
Tak to on wygląda. Tu macie ten właśnie stary, nie? Odpowietrznik, dwa krótce, wchodzący, wychodzący, no i miejsce pod czujnik paliwa. W międzyczasie odkręciliśmy sobie śrubę od miski olejowej. Czekajcie. Podkładeczka. Podkładeczkę założymy nową, bo ona już delikatnie przepuszczała. Można by też ją wykorzystać. Robi się to w ten sposób, że fajnie byłoby to podgrzać, na przykład jakimś palnikiem, żeby to się zrobiło troszkę plastyczne. Ale my tej podkładki już nie będziemy zakładać, jest dość widać zmęczona, prawdopodobnie już nieraz wracała na swoje miejsce. Co będziecie potrzebować, bo tu jest taki nietypowy klucz, tu nie macie żadnego torksa, tylko macie kwadrat. My z jakiegoś tam imbusa sobie to przerobiliśmy. Czekajcie, może uda mi się złapać ostrość. Jest to kwadrat o długości boku 8 mm. No i wtedy odkręcacie sobie taką śrubę spustową. Tutaj mamy filtr oleju, także wam tego nie nagram, bo jeszcze GoPro się nie naładowało. Klucz no dosyć duży, teraz nie chcę z pamięci mówić, jaki to jest, ale chyba 24 albo 27. Za chwilę to zobaczymy, odkręcimy. No i co? I my będziemy przygotowywać się do oczyszczenia tego wszystkiego, do wymycia, do założenia nowego filtra, do zakręcenia korka. No i będziemy powoli wlewać od góry olej. Także tak to wygląda. No i co? Skręcimy sobie tutaj to wszystko, bo jak opuścimy sobie samochód, to już nie będzie potrzeby, żeby go podnosić. Także skręcimy sobie, założymy koło i to będzie wszystko. Kamerka się naładowała do 90%, także zaczynamy kontynuację nagrywaniem w dalszym ciągu GoPro. Tak wygląda filtr. Rozciąłem go sobie, żeby sobie zobaczyć, w jakim stanie jest mniej więcej olej, w jakim stanie możemy się spodziewać kondycji silnika. Niestety albo stety nie widać opiłków żadnych metalowych ani innego syfu, także fajnie, fajnie. Tutaj sobie wszystko skręciłem, koło kluczem udarowym dokręciłem, jeszcze potem je zweryfikujemy na ziemi. Wyczyściłem tu wszystko zmywaczem, zakręciłem, dałem nową podkładkę miedzianą. No i co? Zabieramy te wszystkie graty, opuszczamy to wszystko. Albo nie, nie opuszczamy, tylko musimy sobie jeszcze zakręcić tutaj pokrywę od dołu. Także tego już wam nie będę pokazywał, bo widzieliście, jak to było odkręcane, także nie będziemy tutaj nagrywać tego, tylko odkładam kamerkę, przykręcam i bierzemy się za resztę roboty. Opuszczamy sobie auto.
Dobra, olej niech sobie obcieknie, a my się bierzemy za filtr powietrza. Tak? Nigdy nie widziałem tak prostego dostępu do filtra powietrza. No dobra, zakładamy nowy. Czy tu coś sobie jeszcze coś wydmuchamy, czy nie? Spróbujemy coś tam dmuchnąć. Jest okej. No! No, no, daj znać, nara. No. Właśnie, zaraz lecimy na koncert. A ja tu z robotą w dupie jestem jeszcze. Zobaczcie, widzicie. Dobra. Super, trzyma się. A co miało wlecieć, to już wleciało. Co nie wyleci, to już trudno. Masakra, zobaczcie, co tu jest.
To jest chyba filtr, który nigdy nie był zmieniany. Masakra. Kurde, wyciągnąć to dajcie spokój. O Boże. Zobaczcie, co tu się dzieje. Tu w ogóle nic to nie działało. Aż mokry. Sam grzyb. Masakra, idziemy po odkurzacz. Dobra, widzieliście, jak tam filtr wygląda. Dostęp ciężki. Ogólnie tam pisze, że minimum pół godziny trzeba na to wszystko poświęcić. Troszkę się nagłówkowaliśmy. Dobra, załapał. Aha, wszystko ok. Dobra, idziemy sprzątać.